Przed polem karnym przecina zagranie lechistów i zagrywa na prawe skrzydło do Ishaka, który ma obok siebie jednego obrońcę, ale jest na wysokości pola karnego. Ktoś tam musi zamykać na polu karnym, to będzie z tego pożytek. No i rzut rożny. Walczył tam z Mikaelem Ishackiem Maksym Diaczuk.
W ogóle ta muzyka jest pięknie tutaj przedstawiona w tej książce, prawda?
Cudownie, cudownie.
Prawda? Ten nauczyciel naszego głównego bohatera, stary Rotenberg, ja tu przeczytam fragment, bo to jest świetnie opisane. Stary Rotenberg uczył mnie gry na fortepianie. Był pomięty na twarzy, szyi, dłoniach, jak papier, braille zmarszczek, od których można było dostać zawrotu głowy.